Lubię małpy, lubię małpy, lubię małpy. Ej, a może byś się zamknął? No dobra, sorry, Jezu. Nagrywaj ten odcinek i dawaj mi swoją kasę, którą dostaniesz. Ja nic nie zarabiam, idioto. No ale weź mi daj grosza, no. Boże. Nie ma, wal się! Dobra, nie dostaniesz dzisiaj jedzenia za nie nagrywanie. No dobra, już nagrywam. Jezu, daj mi po prostu jedzenie, Boże. Daj mi żyć. Ej, to się nagrywało. A to pokaż, jakim ciamajdą jesteś i debilem. No dobra. Cześć, epiccy gamerzy. Ja jestem Kodi. Nie Kodi.pl, ale... No, dzięki. Dzięki. Dziękuję. Ale wracając. Jest taka osoba o niku Soul.pl. Czekajcie. Kurde. Jak to się czyta? No nie wiem. Nie. A.
Soul.pl.
Soul.pl, nie? A teraz Soul Place.
Soul Place.
Na afrykański, czekaj.
CLPL.
Jakiś Soul PL.
Soul PL.
Soul PL. Teraz rosyjski.
Soul Peel.
Czekajcie, analizujcie to.
Soul Peel. Soul Peel.
Soul PL! Dobra, przepraszam. No, ale wracając do niego. Nie! Nie! Nie zrobiłeś tego. Nie dość, że ukradł ten film ode mnie. Czy ty nie Czy ty jesteś normalny, że nie zostawiasz u siebie łapy w górę? Czy ty jesteś formalnym ludziem? Co? No, ale... Nie wstawiaj tego tutaj. Korona na głowie mogłeś powiedzieć. No. Myjcie ręce często, proszę. Gamerzy... Stay safe, okej? No, ale... Kurde, Soul.pl. W ogóle! Kodi.pl. Czy ja się nazywam Kodi.pl? Ej, w ogóle właśnie, wejdźcie na ten film i dajcie mi łapkę w górę. Nabijajcie wyświetlenia, odświeżajcie sobie stronę, ja też tak będę robił, dobra. Czekajcie, na farmie trochę wyświetleń. O, zawiera płatną promocję. Nie zapłacili mi. <laughs> No, więc sobie nabiję trochę wyświetleń, bo...
Pigeling chce, żebym ją wypromował. <coughs> Dobra, 5 wyświetleń. Pa, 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 pa. Ja zainstaluję 700 botów, żeby mi dawały. Dobra, ale... Jezus Maria, co jest grane w ogóle? Dobra. Aaaa! Dobra. Jeśli nie nagrasz jutro filmu... No, co to? Jeśli nie nagrasz jutro... Jeśli nie nagrasz jutro filmu, to jesteś kłamcą i to nie... Nie, spoko, takie wklikanie ciągle to nie było, to jakby, że nie wiedziałem, że nagrywam, nie jestem głupim ludziem, jak ta osoba. Żartuję, okej, żartuję, nie rób dramy. Znaczy ja trochę robię, ale co to jest no scam 100... Nie, czekaj. Nawias no scam, nie wiem, co to oznacza. Zamknięcie nawiasu, nowy nawias 100 znak procentów legit i zamknięcie nawiasu. Co to może oznaczać? To może być jakiś kod. Dobra, nie wiem, epiccy gamerzy, jeszcze na tym nie będę myśleć. Wracamy. 8 wyświetleń? Czekaj, nabiję ci trochę wyświetleń. Tak, o, widzisz? Nabiję ci wyświetlenia, no nie obrażaj się na mnie. Weź. Zjem cię. W prawdziwym życiu. Pam, pam, pam. Spodziewaj się ode mnie zwrotu. A czekaj. W ogóle nie skopiowa... Epicy gamerzy, chyba zostałem okłamany. Ale jesteś jednak bezpieczny! Nieskopiowane! Okej, przepraszam, epicy gamerzy, kończę z kanałem, ze wszystkim. No, pa! Bo moje życie to było kłamstwo przez cały czas.